Dobry wieczór, a ja zaglądam do Państwa z krótkim komunikatem, szczególnie do tych, których nie ma na facebookowej stronie Rozmawiam, bo lubię. Ci z Państwa mogli się jeszcze nie zorientować, że dzisiaj o godzinie 20:30 spotkanie z Justyną Dżbik-Kluge. Porozmawiamy o jej nowej książce zatytułowanej Śluby nieposłuszeństwa. Prawdziwe życie zakonnic. Miałam okazję pisać tak zwany blurb, czyli rekomendację na tak zwanych pleckach książki. I napisałam, że przez tę książkę prowadzą czytelnika ciekawość i szacunek. Justyna wchodzi w świat osób duchownych, sama nie kryjąc tego, że jest ateistką z dwójką nieochrzczonych dzieci. I bardzo szybko podczas lektury okazuje się, że nie ma jednej opowieści o zakonie, że to życie zakonne bywa czasami piękne, ale też rozczarowujące, dokładnie tak samo jak w życiu rodzinnym. Habit nie ujednolica, bo tutaj znajdziecie bardzo różne motywacje, doświadczenia i historie. Mamy zarówno siostry z kilkudziesięcioletnim stażem w zakonie, jak i siostry, byłe siostry, które ten zakon opuściły. Ja przyznaję, że po lekturze tej książki bardzo długo myślałam na przykład na temat poświęcenia. Dlaczego to poświęcenie stawia się na piedestale? O to też dzisiaj będę pytać Justynę Dżbik-Kluge. Zastanawiałam się, kiedy pokora jest pokorą, a kiedy pokora czy podporządkowanie staje się wygodą. Mnóstwo zresztą takich myśli mi przebiegało przez głowę. I zapraszam do wymiany doświadczeń, do słuchania Justyny, do opowieści o tym, jak powstawała ta książka, co samą autorkę najbardziej zaskoczyło. Dziś o godzinie 20:30 się spotykamy. Zapraszam, a będziemy obecne zarówno na YouTubie, jak i na profilu facebookowym Rozmawiam, bo lubię. To spokojnego wieczoru, a zbiórka w sprawie rozmowy o 20:30. Do zobaczenia.